Podnoszenie i opuszczanie mostu zwodzonego stało się dla miejscowości Małe Swornegacie rodzajem turystycznego rytuału. W godzinach, kiedy rzeką Brdą mogą swobodnie przepływać żaglówki, wokół mostu ustawia się kolejka oczekujących samochodów, rowerzystów oraz pieszych. Zarówno rzeką, jak i szosą odbywa się przede wszystkim ruch turystyczny. Dla wielu jednak jest to codzienna droga do miejsca pracy. Małe Swornegacie ulokowały się na wąskim pasku lądu, rozdzielającym dwa potężne polodowcowe jeziora, znajdujące się w otulinie Parku Narodowego Bory Tucholskie. Charzykowskie i Krasińskiego. Zespala je krótki odcinek rzeki Brdy ze zwodzonym mostem. Łączna powierzchnia tych jezior przekracza dwa tysiące hektarów. W dwa tysiące trzecim roku wody jeziora zakwalifikowano do drugiej klasy czystości. To znaczy, że nadają się do hodowli zwierząt, celów rekreacyjnych, sportowych i kąpieli. Częstym problemem dużych europejskich jezior jest nadmiar dostających się do wody biogennych związków fosforu i azotu. Ich źródłem najczęściej są ścieki i nawozy sztuczne. W efekcie rujnuje to równowagę ekosystemu wodnego. Konsekwencją może być zakwit toksycznych sinic, ale także wyłączenie zbiorników z funkcji rybackiej, wędkarskiej i turystycznej.
Nad Jeziorem Charzykowskim realizowany jest program ochrony strefy brzegowej, która powinna stanowić naturalną barierę dla amoniaku, przekształcać go do azotanów i dalej do azotu, którego nadmiar zostaje usunięty do atmosfery. Most zwodzony po zmroku nie przestaje być miejscem wzmożonej aktywności użytkowników. Światło latarni staje się przynętą. Łowcy mają teraz pełne odnóża roboty. Nieco bezpieczniej korzystać z własnego źródła światła, jak czynią to tutejsze świetliki.